Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłam sprawdzić, co tu się dzieje.
Tworzymy kalendarz adwentowy.
Może gdzieś tutaj coś? W naszym ośrodku trwają intensywne prace przygotowujące do świąt.
Co będziemy robić?
Proponuję, żeby zajrzeć do jednej z sal, podejrzeć, co oni robią. Nie no, zapukamy. Dzień dobry. Przyszliśmy zobaczyć, co u was się dzieje. Co wy takiego robicie? Gabrysiu, co robisz?
Bombkę.
Bombkę. A do czego ta bombka?
Na choinkę.
Na choinkę. Będziemy ubierać choinkę w tym roku?
Ja też już spróbuję bombkę robić.
Natalcia zrobiła choinkę. A Karolina? Jak ci idzie? Będzie pięknie ubrana choinka. Nie tylko bombki robimy na choinkę, ale jeszcze coś. Sprawdzimy, co robią dzieci w grupie pierwszej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, mamy gości.
Wiedziałam, że robicie coś innego niż bombki. Co? Jak to się nazywa?
To są łańcuchy. Robimy łańcuchy na choinkę, takie tradycyjne łańcuchy, ponieważ własnoręcznie wykonane ozdoby zawsze wyglądają najpiękniej.
No pięknie.
Lusia, kleimy, proszę.
To mamy już bombki i łańcuchy. Ciekawe, co jeszcze.
Pani Ewo, gdzie teraz?
Kolejna grupa coś robi. Zobaczymy, co.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Chodzimy po wszystkich grupach i patrzymy, jak trwają przygotowania przedświąteczne. Co robicie?
Aniołki robimy. Aniołki robimy, ozdoby choinkowe.
Może będziesz ze mną razem chodził po salach, co, Krzyś? Świetnie.
Zobacz, na drzwi, popatrz, kto to?
Na To może być dobre, to może być dobre.
Zajrzyjmy, co tam się dzieje. Dzień dobry. Grupa PDP. Co grupa robi?
Zjazd Bożego Narodzenia.
A, zajmuje się tradycjami.
Oki.
Mati, pokaż.
Bigos. Ryba. Sos.
No, jakie mamy jeszcze?
Popop. Ryba. Gi.
Dzień dobry, za chwileczkę wejdziemy do grupy pani Ewy i zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje. Dzień dobry, przepraszam, że przeszkadzamy. Co tutaj się dzieje ciekawego w tej klasie?
Dzień dobry. Dekorujemy okna. Już jedno mamy udekorowane, kończymy drugie i parapety. I chcemy, żeby pięknie
Aha.
wyglądała nasza klasa.
Jakie piękne śnieżynki.
No tutaj, Krzysiu, tutaj. Pięknie tu przyczep. No, przyczep paluszki.
Bebe?
O tak, super. Tutaj mi nakleić.
Dobra, starczy.
Sypiemy. Syp, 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 syp.
To nie jest lód ani liwa. To jest mikrofon.
Super.
To się mówi. Halo, halo, ziemia do Michała. Powieś gwiazdkę.
Chodź, kochanie, do mnie. Chodź, Pereł.
Siku?
Co? Sukieneczkę masz ładną, tak.
Super, brawo.
Masz śnieżną.
O tak, pięknie. Zbliżamy się do kolejnej grupy starszych. Coś ważnego robią. Myślę, że to będzie kluczowy moment. Dzień dobry. Co tu, chłopaki, robicie? Co przygotowujecie?
Żłóbek na jasełka.
Jak wam to idzie?
Myślę, że będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Robicie? No to bardzo ważne zadanie macie.
I ozdoby świąteczne.
Bardzo ważne zadanie macie. Żółwek jest najważniejszy chyba.